W tym filmie pokażę, jak zmienić adres e-mail swojego konta Apple. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw otwórz dowolną przeglądarkę, na przykład Safari albo Google Chrome, i wpisz adres account apple kropka com. Wyszukaj go, a strona przeniesie Cię do panelu konta Apple. Przewiń w dół i dotknij przycisku Zaloguj się. Zazwyczaj system sam wykryje konto Apple zapisane w Twoim iPhone'ie, więc wybierz Kontynuuj. Następnie wprowadź kod, użyj rozpoznawania twarzy lub odcisku palca, w zależności od konfiguracji Twojego iPhone'a. Poczekaj, aż strona się załaduje i przejdziesz do sekcji bezpieczeństwa. Jeśli nie trafisz od razu na ten ekran, naciśnij strzałkę wstecz, a następnie drugą opcję w menu, aby wejść do tej samej sekcji. Gdy już tam będziesz, wybierz telefon i e-mail, czyli pierwszą opcję. Zobaczysz adres e-mail przypisany do Twojego konta Apple. Jeśli jest tylko jeden, dotknij znaku minus obok niego. Jeśli masz kilka adresów, znajdź główny i również naciśnij minus. Teraz możesz wprowadzić nowy adres e-mail. Musi to być adres, do którego masz dostęp, ponieważ Apple wyśle na niego kod weryfikacyjny. Wpisz nowy e-mail i dotknij niebieskiego przycisku Zmień e-mail główny. Na podany adres przyjdzie kod. Wprowadź go, aby potwierdzić zmianę i w ten sposób zaktualizujesz adres e-mail swojego konta Apple. To wszystko. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać możliwości swojego iPhone'a i poznać proste instrukcje, zajrzyj do opisu tego filmu. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym materiale.